Witam w czwartej części o destylatorze turystycznym. Dzisiaj zajmę się ulepszeniem yy, szczelności. Bierzemy taki korek. Musi być to naturalny korek, a nie jakieś gówno chińskie z jakiegoś tam tworzywa. Wyrzynamy w nim rowek. Ja to zrobiłem śrubokrętem i pilnikiem. Nie musicie używać wiertarki. Rowek pamiętajcie, żeby nie był za duży, bo musi być na średnicę rurki miedzianej. Kupujemy dwie obejmy takie. Średnica ma być około centymetra minimum, jak się skręci, jak się skręci całkowicie, to ma być około centymetra średnicy. No i dalej tak, bierzemy dwie obejmy takie. Nasz destylatorek, znaczy chłodnicę i wsadzamy najpierw na rurę korek z dziurą. Równiutko do połowy korka wsadzamy rurę. Zaraz zdejmę gwizdek i pokażę dalej. Chociaż żem się trochę pomylił, bo tutaj wentyla wychodzi tyle, że nie będzie połowa korka, ale, no na, ale wciskamy tak, żeby się rury stykały. To wciskamy do dziury, do końca jeszcze przed tym musimy założyć obejmy na korek. Obejmy wsadziłem, mają być tam, na razie. Trochę będę miał problem teraz ze wsadzeniem. No i wciskamy na korek. Korek wszedł mi, znaczy wentyl. Wentyl mi wszedł ciasno, więc to bardzo dobrze. Powinno wam wchodzić ciasno, nie powinno być za dużo luzu. Cóżem trochę za dużo wyciął i jest trochę minimalnie luz. O, widać, że się kręci aż całe. Ale jak, yy, jakbyście za dużo wycięli, no to możecie, wiadomo, konopie, czy tam jakiego dykty wsadzić, korka innego do środka. Teraz za założymy obejmy. Jedna obejma będzie od strony wentyla, druga będzie od strony rurki i przykręcamy mocno. Jedną obejmę dokręciłem, pamiętajcie, jak się wam lekko korek zegnie, tak? Może tego nie widać za bardzo. Ale jak już poczujecie, że duży opór przy przykręceniu obejmy, to pamiętajcie, że już jest dobrze. To jest idealne uszczelnienie. Ja tam mówiłem w części trzeciej o rurce, ale stwierdziłem, yy, że przecież korki mam, no to se korka wsadzę. Aha, tylko pamiętajcie, bo teraz jak będę rurę wsadzał, rura ma wyjść do wentyla, żeby wam korek nie płynął do, przypadkiem do tego. Ale jak wam popłynie, to se przefiltrujecie bimbera. Yy, bo musi, wiadomo, rura ma wejść do wentyla. Kurwa. Trochę żem to partacko zrobił, mogłem najpierw wsadzić rurę do tego i dopiero. Ale już dobra, zrobimy tak jak ten. Wcisnę na siłę i może wejdzie.
Weszło idealnie. Jakby wam na przykład w czasie ustawiania spirali na czajniku był, yy, no, yy, jakby to powiedzieć, jakbyście, jakby było to na przykład za wysoko od czajnika, gdy już stoi razem spirala na tym, no to możemy zginać tutaj rurkę, bo tutaj u góry jest właśnie jeszcze dużo luzu. Tu jest ta moja druga obejma, nasadzamy ją z drugiej strony korka i przykręcamy w ten sam sposób. Najlepiej dokręcać je z kluczem francuskim albo jakimś innym. Przykręciłem obydwie, jak widać tutaj wygląda nawet jak balonik lekko. Tu. Się trzyma to mocno teraz nawet. Kolejna sprawa. Gdzie, w miejscu, gdzie jest cyna, muszę ją trochę dalej stopić tam do wewnątrz, tam dalej, na dół. Dlatego, że za mało mi gwizdek wchodzi na czajnik. Po prostu przy, jak lutowałem te dziury tam, to za dużo nawaliłem cyny, no i muszę ją trochę tam na dół zepchnąć. Zaraz to zepchnę i sprawdzimy, jak będzie wchodzić. Teraz czekam, aż się lutownica rozgrzeje. W międzyczasie pokażę w czajniku tutaj to miejsce. Może od tej strony, o, tu. Jak się to, ten stojak wam nie trzyma, ja tutaj zrobiłem tutaj, o, w tym miejscu, z, y, klina z tego, z kawałka listwy, ale jakby wam się chciało robić, to se zrób ta, mm, przewierć ta to na wylot, to, tak, wzdłuż, y, śrubę, y, no i nakrętkę i se skręcicie to, zanim zamontujecie dalej wyżej te kawałki całe. Wtedy będziecie mogli ściskać i to wam się mocno chyci. Ja tego już nie robiłem, bo mi się nie chciało wiertarki szukać. Ale no, wystarczy se ten klina wziąć, wcisnąć i ważne, żeby, o, można było nawet za to trzymać, o. Żeby to się mniej więcej tak trzymało, żeby, o, można było obracać, żeby to nie spadało. No i gitara, żem lutownicą trochę cynę puścił dalej. Ważne, żeby tu przy ściance, po bokach, tu o, przy ściance cynę wytopić trochę, żeby było więcej miejsca. No weszło ze dwa milimetry więcej, ale to już na tyle czuję, jak wsadzam to na czajnik, że wystarczająca to jest ilość, żeby mi mocno chyciło. Dodatkowo, że obejma jest trzecia tutaj, jak już wcześniej pokazywałem, którą będziemy przykręcać dopiero przy montażu tego yy, destylatorka. Tu są te dwie. No i to już jest chyba wszystko. Potem zaraz pokażę może pędzenie. Podgląd destylatorka teraz. Cały złożony. Wszystko już gotowe. Korek nie powinien puszczać, już myślę, że jest. Teraz jeszcze wybiję gdzieś dwie dziurki. Wybiję dwie dla pewności, bo się bardzo boję o wybuch. Teraz będzie szczelność idealna, więc wybijemy gdzieś w tych miejscach dwóch tu dziurki. Bierzemy gwoździa. Zaraz pokażę jakiego. Takiego średnicy ze dwa, ze dwa milimetry i pół.
Przykładamy tak, tutaj, no mniej więcej tu, byle gdzie w sumie. I przypierdalamy młotkiem w dwóch miejscach. Wybijamy dziurkę po to, żeby było idealnie. Wyjebałem już dziurkę. Wygląda tak. Gdybyście, niestety, gdyby wam się nie udało coś, że na przykład dziura by była za duża albo co, to to wszystko zalutować i już macie jak now-, nowe. Jeszcze drugą dziurkę dla pewności, bo się bardzo boję o wybuch. Wytukłem już drugą dziurkę. Nawet gdybyście stwierdzili, że ja niszczę czajnik, to nie niszczę go, bo gdybyście go zabrali na wyjazd jakiś i chcieli sobie herbaty zrobić, to te dziurki wam w sumie nic nie robią, bo yy, nawet w garku można wodę gotować, więc co wam za różnica? Po prostu nie będzie wam tylko gwizdać może. Chociaż te, to i, i tak powinno wam gwizdać nawet. Tyle myślę, że żem na razie pokazał. I dorzucę jeszcze filmik z y, tego, z pędzenia bimbra. Teraz wyciąłem z dętki samochodowej taki pasek. Musi być duży. Nie wymieniam jednak zakrętki, bo na śmietniku nie mogłem znaleźć, w dwóch kontenerach grzebałem. Tu jeszcze ok-, oklejamy dookoła klejem. Takiego paska użyjemy jako takiej uszczelki, którą przyciśniemy dętką rowerową. Wytniemy gdzieś tyle. Tu zrobimy małą dziurkę na rurę, nałożymy to i owiniemy dętką samochodową. Znaczy się dętką rowerową. Ja już tu taką malutką dziurkę wyciąłem, niewidoczną. Przygotowujemy kawałek dętki rowerowej, utniemy tak z centymetr grubości. Teraz ja to założę i pokażę jak. Tak oto wciskamy na rurę. Tu rura wychodzi. No i teraz tak za, za, zaginamy tu i owiniemy dętką. Najpierw wytniemy centymetrowy pasek gumy. I teraz taki pasek założymy tak jak to uginamy. No to założymy na to. Mniej więcej tak. Tak to ma wyglądać. I jeszcze drugi pasek założymy trochę niżej. No i gotowe. Teraz możemy już zacząć gorącą wodą czyścić spiralę i, za, i zajmiemy się zaraz pędzeniem. Sprawdziłem przed chwilą szczelność spirali, wszystko nie, nie przepuszcza wody. Oho, tak wygląda. Dętki tu. Ta uszczelka jest idealna. Przygotowujemy się teraz do y, czyszczenia rury gorącą wodą. Czekamy, aż się zagrzeje. Gorącą wodę wlejemy przez gwizdek tą stroną, żeby wyparzyć też żywicę, cynę i tak dalej, wszystkie bakterie. Jak widać, koreczek jest balonikowy, ściśnięty, bardzo twardy aż tu jest. I wszystko jest złożone i można zacząć się bawić. <laughs> Żebyście nie zapomnieli, przyniosłem oto zacier. W piwnicy se stał dwa tygodnie. Jak fajnie wygląda. A, gówniana naklejka. No. Tu by będzie za trzy litry tego zacieru, bo jakoś tak mi się źle nalało wody. Wystarczy chusteczkę higieniczną, tu małą dziurkę wywalić, żeby gazy uciekały, a żeby nie dochodziły zbytnio bakterie. I może być. Nasza woda już się zagotowała. Zajmiemy się czyszczeniem. Płukaniem gorącą wodą. Nie popaszta się. Niech wam woda wpłynie do spirali, do środka gorąca. O! Tak. Czekajcie. Trochę tu odleję. Albo wiecie co? Może naleję z drugiej strony. A nie, bo z drugiej wypływa. Poczekajcie. O, niech wejdzie do środka i przepuścimy ją drugą stroną. Rura jest gorąca, tyle wystarczy tam. No ja jeszcze zaraz doleję. Teraz, gdy już w czajniku wody nie ma, czajnik jest wysterylizowany. Nalewamy tyle, ile wejdzie do czajnika zacieru, czyli jakieś dwa litry. Zacier już nalany. Pamiętajcie, aby wasz klin czy śruba, jak tu dacie, dobrze się to trzymało, cała rama. Chociaż to trochę krzywe jest. O, ustawiamy prosto. Jak wam ten, to możecie tu wsadzić jakąś uszczelkę, chociaż może wam się przypalić ta uszczelka. Teraz zakładamy spiralę całą. Ja już nagram po, nagram już po założeniu. Już złożyłem, teraz nalejemy wody. Najlepiej do garka jakiegoś wlać i będziemy przelewać. Trochę kiepsko, bo nalałem wody, już widać, do spirali. Tylko tu ta konstrukcja mi się trochę ugina. Muszę ją tu przybić, ta deska, ta listwa jest za słabo, muszę to zbić wszystko. O to kurwa całe mi chodzi. Żeby mi się to nie wywaliło. Nalejcie tyle, żeby wam się nic nie przeważyło. Ja się boję trochę, żeby mi się nie wy wywaliło to. Bo kurwa cztery litry wody. Dobra, tak zostawiamy i włączamy na gaz. Tu jak chcecie obejmę przykręcić, przykręćcie. Ja na razie sprawdzę bez przykręcenia obejmy, jak to chodzi. Teraz nie zapomnijcie dodać jakiegoś wężyka, którym będziecie odbierać bimber. Ja, bo mi się rura łamała, ja musiałem tutaj, bardzo mało mi wyszło tej rury. Tak wsadziłem wężyka i będę zbierał destylat do tego garka obok.
Potem to zmody-, nie wiem, czy ten wężyk nie wpływa na smak jakości, ale trudno. Dobra, zaczynamy odpalać gaz. Najpierw dajcie na full gaz, żeby wam ci, y, temperatura skoczyła, a potem zmniejszacie do połowy gaz, tak żebyście słyszeli tylko, jak bimber bąbluje. I to już będzie oznaczać bardzo, że wszystko jest dobrze. Chłeche. <laughs> Będziemy musieli dobudować tu, po, po, podbić tą, ten stelaż cały, bo to jest trochę za słabo skonstruowane. No i żeby mi się to nie rozdupcyło w przyszłości, bo mi ledwo stoi to. Ale dobrze, ważne, że stoi. Myślę, że wytrzyma spokojnie. Czajnik wytrzymuje obciążenie spokojnie. Dziurki są, wybuchu nie będzie. Myślę, że to już jest na wszystko prawie. Tu jeszcze dobuduję jedną listwę i to bardziej trzeba wypoziomować, bo jak widać woda działa jak poziomica. No i jak widać krzywo jest woda. Tu jest linia wody, tu. O. Krzywo. Obutla stoi krzywo, ale już tego nie będziemy modyfikować. To jest tyle na dzisiaj. Zaraz jeszcze pokażę tylko, jak się pędzi. No. Oto już przebiega proces destylacji. Bimberek ładnie kapie. Tu z tej dziury jednej bardzo syczy. Ale smrod nie leci za bardzo. Jeszcze zbliżę. O, jak elegancko. Po kropelce <laughs> do garnka wężykiem. Już to się nam na napełnia. Spróbujemy, czy dobry. No, może być. Tu nam trochę zaczyna przepuszczać. Lepiej otworzyć okno, żeby wam wszystko wylatywało na zewnątrz, a wentylację zamknąć, żeby sąsiedzi nie poczuli. <laughs> I można pędzić. Do widzenia. To jest tyle na dzisiaj w filmiku o pędzeniu. Oto efekt końcowy bimbru. Wyszło takie gówno. No niestety, po pierwsze tak. Zacier stał w piwnicy w piętnastu stopniach około, a to jest za mało i dwa tygodnie stał. Mimo to nie udało mi się wypędzić z niego odpowiedniej ilości destylatu. Druga sprawa to yy, dziury muszę zalutować w yy, czajniku, bo potem mm, robi się coś takiego, że mi się zaczyna wypędzać bimber przez dziury zamiast przez rurę. Kolejna sprawa yy, to jest właśnie przez to, nie wiem czemu mi kurwa zacier popłynął rurą. Yy, chyba przez to, że za dużo było zacieru w czajniku, chyba będzie trzeba mniej nalewać. Bo widzicie, jest mętne, a powinno być przezroczyste.
Yy, no i to chyba wszystko, no. Co tu dużo jeszcze będę mówić. Yy, no nic nie mam no do powiedzenia. To tyle w sumie na dziś. Będę musiał modyfikować to i zacier pamiętajcie, żeby zostawić minimum w dwudziestu stopniach w mieszkaniu, a nie w piwnicy, bo kurwa pięć złotych poszło w chuj za cukier i drożdże z Biedrony. No niestety, będę musiał to podkręcić i myślę, że będzie wtedy dobrze. Pozdrawiam bimbrowników, <laughs> wszystkich, którzy, wszystkich, którzy lubią pędzić i lubią napić się dobrego alkoholu <laughs> domowej roboty.